Hola, hola, bitch, que pasa? Break out the Patron and vodka. Hola, hola, bitch, que pasa? Break out the Patron and vodka. Um, hola, what's up? Got the purple in a double cup, and I'm so high, got 'em all looking up. And I bet every guy in the club wanna touch little chick with the shades and the smile and the chuff. Bet they all blind if they don't look at us. Cause a girl with a crunk group of girls yelling what? Throwing bowls, getting drunk, bet it's us in the club.
Witam Was na mojej kolejnej recenzji. Mam nadzieję, że nowe intro się podoba. Niestety sam wybrałem muzykę do niego, ponieważ nikt nie chciał wygrać ode mnie shisharom, a no cóż, trudno. E, może jeszcze zrobię jakiś konkurs, w którym będą do wygrania shisharomy, ale mam nadzieję, że, że nowe intro, które zrobiłem, podoba Wam się. Jeżeli tak, e, proszę zostawcie po sobie komentarz. E, no i tak, zaczynamy recenzję, zaczynamy em, testy alfakerów, które dostałem od e, shisha sklep kropka p l. Dziękuję im serdecznie za to. Oczywiście wszystkie alfakery, które będę testował, są dostępne u nich na stronie za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli trzy dyszki bez jednego grosza. Dostałem od nich wszystkie smaki, czyli wszystkie szesnaście smaków, które są dostępne na ich stronie, także wszystkie recenzje będą dostępne u mnie na kanale, dlatego warto mnie zasubskrybować. Na pierwszy rzut poszedł Al Fakher. Mm, Al Fakher. Ja będę mówił Al Fakher. Różnie ludzie nazywają ten tytoń, ja po prostu powiem Al Fakher. Pierwszy tytoń, który mam do, do zaprezentowania do Was wreszcie tytoń, jest to Al Fakher Citrus with Mint Flavor. Tak oto się nazywa. I tak, ja tutaj zerwałem wszystkie, wszystkie te palenie zabija i tak dalej, żeby wam pokazać, jak wygląda, jak wygląda opakowanie bez tego. Tytoń nam przychodzi w pięćdziesięciogramowym opakowaniu i naprawdę bardzo fajnie i wielkie podziękowania dla Shisha Sklepu za to, że sprowadzają dla was tytoń w końcu. Według mnie jest to zajebiście, ponieważ ile można palić w tym kraju pełnym absurdów tylko i wyłącznie kamienie, a tytoń myślę, że jest niewiele droższy od nakli, a jest to już marka premium, tak więc warto poświęcić te trzydzieści złotych i kupić sobie coś dobrego od czasu do czasu. I tak, ten odcinek będzie, odcinek <laughs> właściwie ta recenzja będzie troszeczkę dłuższa, ponieważ chcę pokazać wam w całej krasie opakowanie Al Fakhera, żeby wam to przedstawić, ponieważ z racji tego, że to jest pierwszy, kolejny, z kolejnych opakowań już nie będę zrywał akcyzy, nie będę zrywał naklejek, tak więc to jest tylko takie jedno. I tutaj klej, który mają, jest bardzo dobry, bo jak widzicie, o, ja sobie mogę to poprzyklejać wszędzie, o, na przykład i mi się trzyma. <laughs> No i tak, przychodzi pięćdziesięciogramowe opakowanie w standardowej zgrzanej podwójnej folii, ponieważ pierwsza folia jest taka, e, taka beżowa, a druga jest taka jakby przeźroczysta. I one czasem przychodzą tak, że jedne są trochę bardziej jakby takie rozwarstwione, nie wiem nawet za bardzo jak to nazwać, zresztą myślę, że taka paczka też wam się trafi, ale to nie jest nic złego i tutaj jest wielki plus dla Al Fakhera, ponieważ e, ja jak otrzymałem paczkę, bardzo chciałem powąchać, niestety nie mogłem powąchać, ponieważ tak szczelnie jest zapakowana i zgrzana ta, e, to małe opakowanie, że po prostu najzwyczajniej w świecie nic nie czuć, więc musiałem wszystko to niestety e, rozpakować, żeby w ogóle coś poczuć. Więc tak, ja może teraz Wam pokażę, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Tak oto wygląda opakowanie z przodu. Mamy tutaj citrus with mint flavor, no i tutaj mamy fajkę i jakieś krzaczki arabskie. Tutaj mamy ten barcode do skanowania i tutaj mamy po raz kolejny krzaczki, ale mamy też również napisy po angielsku. Nikotyna pięć setnych. No i z tej strony już mamy po angielsku It's much more dangerous than you think. Tutaj mamy do nich adres. Tak oto wygląda opakowanie. Jak widzicie, tak jak mówiłem, zgrzana jedna folijka i w środku mamy tytoń. Ja może tytoń wyjmę, żeby Wam pokazać krój. Tak oto wygląda krój. Nie jest to sieczka. Jest on raczej, bym powiedział, średnio pokrojony. No i yy, jest bardzo dobrze związany z sokiem. Jest to praktycznie taki dżemik. Yy, nie możemy tego jakby oderwać. Nie jest tak, że po prostu wrzucamy tytoń i sok leci osobno, tylko jest wszystko razem związane jak kisiel. Albo jak dżem. No i tak, jak to pachnie? Więc tak, pachnie, powiem Wam szczerze, że identycznie jak Starbuzz o takim samym smaku, czyli Citrus Mint. Identycznie, po prostu czujemy tutaj e, głównie cytrynę z lekką domieszką pomarańczy i mm, taką delikatną właśnie miętę. E, myślę, że to jest bardziej peppermint niż spearmint. Chyba nawet na pewno. No i palę na tak, S K S czterysta czterdzieści Shisha King, wąż namor, Vortex, dwie warstwy folii e, grubej, no i dwa cocobrico. Jak widzicie, chmurki są gęste. Nie są może one jakoś mega duże, nie są takie ogromne, jak na przykład z Fantazji za czasów jej świetności mogliśmy zauważyć, ale są bardzo dobre i tutaj jest jedna taka uwaga do Was, jeżeli palicie Al Fakhera, bardzo trzeba uważać z temperaturą. Mimo że on jest dosyć mokry, to potrafi czasem przypalić się i nie zawsze da się go uratować, więc tutaj trzeba uważać z tym, żeby nie przedobrzyć. Smak jest intensywny, czyli to, co lubię w Al Fakherze, jest bardzo orzeźwiający, jest taki lekko chłodzący nas w gardło, nie za mocno. Czuć na pierwszy rzut właśnie cytrynę pomieszaną z miętą i potem jest taki delikatny posmak pomarańczy. Bardziej to jest cytryna z miętą z lekką domieszką pomarańczy. Smakuje bardzo dobrze, ja naprawdę uwielbiam zapachy cytrusowe z miętą.
No i co tu mogę więcej powiedzieć? Baza miałem od nie wiadomo, właściwie już nie wiem ile nie miałem baza po fajce wodnej. Wczoraj właśnie jak paliłem inny smak, który będę wam recenzował, właśnie dostałem tego baza i jestem bardzo zadowolony, ponieważ baz był bardzo leciutki i fajny. No i tak, ja oceniam go bardzo dobrze, oczywiście jest dostępny na shisha sklep kropka p l. Oceniam go bardzo dobrze, dlatego że ja bardzo lubię cytrusowe smaki połączone z miętą, a ten jest po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo udany i smakuje identycznie jak Starbuzz Citrus Mint. No może, może Starbuzz jest bardziej taki mniej słodki, ten jest taki troszeczkę słodkawy, bym nawet powiedział, więc jeżeli lubicie takie smaki, jak najbardziej zapraszam. Shisha sklep kropka p l za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dostępny jest Al Fakher w bardzo dobrej cenie, według mnie nie jest to dużo za parę paleń naprawdę bardzo dobrego tytoniu, więc subskrybujcie mój kanał, oceniajcie i mówcie, jak wam się podoba. No i do następnej recenzji.